Cześć, jestem Marta i dzisiaj chcę Ciebie zabrać w krótką podróż do świata liczb, które kryją w sobie historię Twojego życia. Wyobraź sobie, że każda cyfra w Twojej dacie urodzenia to mały klucz, który otwiera przed Tobą Twoje talenty, wyzwania, a nawet misję, którą los dla Ciebie przygotował. Pierwszy klucz to liczba dnia urodzenia. To ona pokazuje, jakie drzemią w Tobie zdolności od pierwszego oddechu. Dzięki niej dowiesz się, czy Twoja siła tkwi w kreatywności, w empatii, w analizie albo w czymś zupełnie nieoczekiwanym. Drugi klucz, czyli liczba życia, zwana też drogą życiową, to suma wszystkich cyfr Twojej daty. I to ona wytycza główny kierunek i cel Twojej drogi. To jak wskazówka kompasu, która mówi: tu masz iść. Potem mamy mapy na kolejne dekady, czyli 7 piramid, które rozkładają przed Tobą scenariusz życia. Od 0 do 27 lat, czyli tak zwane fundamenty i to, co Tobie przyniosła młodość. 27 do 36, czyli pierwsze próby i decyzje. Następnie mamy 36 do 45 lat, to moment przełomu i pełnej odpowiedzialności. 45 do 54 to już stabilizacja, ale i nowe wyzwania. 63 do 72, czyli mądrość i spokój serca. Każda z tych piramid mówi o Twoich największych zasobach, zadaniach do wykonania, jak również lekcjach transformacji. To tak zwany szczyt piramidy. Do tego dochodzą karmiczne liczby i dary duszy. One odsłonią przed Tobą, co przywlekłeś z poprzednich wcieleń, a jednocześnie wskażą, gdzie czekają na Ciebie największe skarby. I wreszcie praktyczne rekomendacje, mantry, kolory, afirmacje, które krok po kroku pomogą Tobie harmonizować energię, uwalniać blokady i wzmacniać Twoje naturalne talenty. Zamówić to możesz bardzo prosto. Wystarczy, że napiszesz do mnie SMS-a pod numer 604 865 762 i wystarczy mi Twoja data urodzenia. W ciągu 48 godzin dostaniesz ode mnie pełny, ilustrowany raport, gotowy, byś mógł w nim działać od razu. Naprawdę warto dać sobie tę szansę. Przekonasz się, że życie w zgodzie z liczbami to życie w zgodzie z samym sobą. Pozdrawiam.